Ale precyzja.
Tak, z taką ekipą przyjemnie jechać na, na kolejne wyjazdowe spotkanie. Daleki wyjazd, jeden chyba z dalszych wyjazdów naszych, bo droga nie jest zbyt kolorowa i prosta, <laughs> z tego co mi wiadomo, do Olsztyna. To jest bardzo ważny mecz i dla nas, i dla nich. Jeżeli byśmy przegrali, czego nie zakładam, <laughs> nie chcę przegrywać, jeżeli byśmy przegrali za trzy punkty, no to robi się bardzo ciasno w tej czwórce i, i każdy kolejny mecz. Ja myślę, że ten najbliższy mecz jest bardzo ważny, ale każde kolejne też są ważne, bo jeżeli chce się być w tej czwórce, to nie można sobie pozwolić na to, żeby stracić gdzieś tam punkty. Jest jeszcze kilka kolejek, to nie jest ostatnie spotkanie w tej rundzie i ono nie będzie decydować o tym, kto jest w czwórce, a kto nie, ale jest bardzo ważne na pewno. Ja myślę, że oni grają równo i cały sezon pokazali, że grają równo i z tymi teoretycznie słabszymi rywalami grają bardzo dobrze i, i zgarniają komplet punktów. I myślę, że dzięki temu są tak wysoko. Mają jeszcze kilku mocnych rywali <laughs> przed sobą w kolejnych kolejkach, ale, ale grają naprawdę równo i, i ta forma widać, że jest ustabilizowana ich. Kilku znajomych ze Skry. Tak, dzwonił. Oddzwonił do mnie, mam nadzieję, że się spotkamy gdzieś chociaż może na kawie i porozmawiamy. Daniel Pliński, który tutaj był przez, przez wiele lat w Skrze Bełchatów. Więc jest kilka osób, przeciwko którym przyjdzie nam grać. Podobno ciepło. <laughs> Dobrze, że nie gramy zimą, bo, bo z tego co wszyscy siatkarze kojarzą, to, to w Uranii zawsze jest, jak jest na minusie na zewnątrz, to nie jest zbyt ciepło.
Na pewno kojarzę to, to miejsce bardzo dobrze, bardzo dobrze i mile to, to wspominam, także cieszę się, że, że tam wracam, można tak, tak powiedzieć. Cieszę się, że znowu będę mógł potrenować na tej hali, bo naprawdę wspomnienia mam bardzo fajne i no jedziemy po, po punkty, które myślę, że teraz na końcówce tego sezonu są nam bardzo potrzebne i będziemy o to walczyć, także sentymenty pozostają, ale, ale wola walki jak najbardziej jest. No oni na pewno mają e, ciężkie zadanie, tym bardziej, że nie jesteśmy łatwym przeciwnikiem, ale myślę, że postawią wszystko na jedną kartę. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trener Gardini na pewno dobrze przygotuje ten zespół.
A my także jesteśmy dobrze przygotowani, także myślę, że może być to spotkanie naprawdę fajnie, w wysokim poziomie. Ich największą siłą myślę, że myślę, że to zespół, który dysponuje dobrą zagrywką i jeżeli mają dobre przyjęcie, to Paweł e, Woicki robi naprawdę dobrą robotę, także e, no trzeba ich odrzucić do siatki i wtedy myślę, że będzie grało nam się na pewno, na pewno łatwiej, ale, ale jak to wyjdzie, to, to zobaczymy. Rozmawiałem z paroma, także na pewno się zobaczę i, i cieszę się z tego ogromnie.
Zobaczenia. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Mężczyzny. Dzień Mężczyzny dzisiaj jest.
No nie, co mogę włożyć?
Ja się nie znam.
No nie.